Znajduje się tak zwana ścianka, w której można sobie zrobić zdjęcie w stroju kąpielowym przedwojennych elegantek. Także też na to zapraszam. No i dziękuję za takie liczne przybycie. No i jeszcze może jakieś pytania może ktoś z Państwa ma.
Dziękuję bardzo.
To można wejść na tą wystawę, czy bilet trzeba kupić na plażę?
Znaczy, bilet jest obowiązkowy. No, niestety żadnego zwolnienia nie uzyskaliśmy. Ale on kosztuje bodajże chyba złotówkę czy 2 złote. Nie wiem, czy ktoś wie.
Nie, chyba 4 czy 6.
6 złote.
To cały majątek.
Tak, dlatego pani mówiła, że biedniejsi ludzie dzisiaj też jeżdżą pod Białystok.
No tak.
<laughs> A nie tutaj, no.
No tak, bo jak coś było na wyższym poziomie, to jednak musiało być płatne, no bo ludzie nie dbają, jak coś jest bezpłatne, także niestety. No, poziom kosztuje, no. Utrzymanie tego pomostu, piasków dobrej jakiejś tam jakości, czystości.
No to z Unii Europejskiej sfinansowane ostatnio wszystko. To powinno być nawet bezpłatne właśnie, bo nie można było zarabiać przez pewien czas.
W pracach społecznych oczyszczanie tego terenu to da młodzież białostocka.
Można zerknąć na, przepraszam, na zdjęcia, bo nie byłam od początku.
Proszę bardzo, wszystkie może Państwo. Może Pani...
No to do następnego razu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Plaża miejska. A nie oddzielnie plaża, że to...
Ale my na wystawę idziemy.
Ale my idziemy na wystawę, nie na plażę.
Wystawa jest na plaży. To jest bilet kupuję. Proszę.
To już wszyscy jak na plaży. Plaża jest dalej, to ona jest jeszcze przed plażą wystawa.
No właśnie.
Ale proszę, czemu pan ze mną dyskutuje? Plaża jest miejska, od razu pan wchodzi, za bramkę pan płaci bilet.
Ale ci ludzie kupują bilety na plażę, a nie na wystawę.
A proszę pana, ja pan nie rozumie moich...
No. No nie rozumiem, bo...
Proszę pana, ja panu tłumaczę, to jest plaża miejska.
No.
W ogóle.
A my przyszliśmy na wystawę.
A nie ma, wystawa jest na plaży i wszystko, bilet kupuje pan na plaży.
Nie, wystawa jest nie na plaży.
A może panu inaczej wytłumaczę.
Tutaj jest wystawa. No.
Wchodzi pan na teren, który
Mhm.
Kupuje pan bilet.
jest chroniony i jest zamknięty. Czyli od bramy w tą stronę jest wejście płatne, tak?
No. Tak. No nie, bo w regulaminie jest napisane, że wejście jest na plażę płatne, a nie na teren.
Proszę pana, ale... No ale pan nas tu swoimi argumentami
To jak na przykład jest napis zakaz wejścia z...
A na siłownię, przepraszam, na siłownię jest wstęp płatny?
też płatne, tak?
Dobra, przejdzie pan, dobrze?
No.
W ogóle tu jest wejście płatne.
Nie.
No.
Pokichaliśmy się trochę, fajnie było.
Nie no, bo przed chwilą jeszcze pani przewodniczka mówiła, że sobie można zrobić tu zdjęcie w tym
Proszę pana.
No ale pytanie, czy jest jakaś pora, że można wejść bez...
z Galerii Ślędzińskich, więc jest oprowadzanie Urzędu Miasta dzisiaj bezpłatna wycieczka po Dojlidach, więc...
Jak już plaża jest zamknięta, cały czas jest zamknięta już. 24 godziny na dobę.
Jak jest zamknięta, to jest brama zamknięta.
Czyli 24 godziny na dobę jest, tak można powiedzieć. Tak, znaczy otwarte. Nie.
Jest to, tam pisze, regulamin. Do godziny 9 do 20 jest plaża otwarta, tak czy nie?
Aha. No tak.
Aha.
Jest, zamykamy bramy, wtedy jest zamknięta.
Aha.
Czyli jak ktoś przyjdzie po 20, to
Co?
Nie wiem, czy te osoby to ze spaceru, to jest z czego? Nie wiem.
Tak, ze spaceru, no pewnie, że tak. Zaraz ich zapytamy, chodź zapytamy.
Proszę pana, ale proszę pana!
Zaraz, zaraz, zaraz. My zapytamy, jak państwo, czy bilet kupili.
Ale nie pana! No ale to proszę pana.
Proszę pana, umawiamy się, bo ja nie wiem, kim pan jest.
Proszę pana, nie idzie pan dalej, bo to po co takie rzeczy?
Ale chcemy zapytać, czy państwo weszli z biletem oglądając wystawę?
Ale nie, to już nieważne.
Proszę pana, czy mamy zawołać
Ważne, dla nas ważne.
Zapraszam, to już, ale dla nas.
tutaj patrol policji?
Tak, tak, to będę miał fajne nagranie, no.
Proszę opuścić. Dobrze.
Tak?
Dobrze.
No.
Dobrze.
Wzywajcie patrol policji.
Ale proszę tylko
Zapraszam do...
Ale użyjecie siły, przymusu bezpośredniego?
Nie, chcemy po prostu z panem normalnie się dogadać, tak?
No to...
Proszę się puścić, tak?
No po co ten?
Ja chcę zapytać, jak oni
Bo wiem, że panu zależy na tym,
No
weszli, no.
że...
ale dobrze, weszli jak weszli, a tu akurat nie ma. I bez sensu takie dyskusje. Po co takie coś robić?
O, zaraz zobaczymy, pan się zapyta, no.
Ale, proszę pana, ale proszę, no to proszę opuścić.
Ale nie, niech pan utrudnianie pracy dziennikarza do 3 lat więzienia, no.
Nie, no dobrze, ale pan nie jest, po co, ale to widzi pan?
Bez przesady. No ja chcę zbadać temat, w jaki sposób oni weszli, no.
Dobrze, dobrze.
No, pan popycha mnie.
Dobra, opuszczamy, dobra,
No.
Także w tym momencie nie ma problemu.
opuszczamy. Zapraszam pana do wyjścia.
Zadzwonimy na patrol policji. Co się dzieje? Nie, ja już dzwonię. Pan tu jest pan jest komiczny, nas nagrywa.
No pan chce wejść sobie wystawę obejrzeć.
Proszę mnie nagrywać, nie ma problemu.
Mhm.
Tylko od razu mówię, że udostępnianie...
Dobra. O, zaraz, zaraz, wyjaśnimy temat, no.
Ci państwo kupywali bilety, proszę.
Ale co?
A, dobra, wszystko jasne, okej.
Dobra, dziękuję, do
Wszystko w temacie, proszę bardzo.
Dobra.
widzenia.
Bo ja pamiętam, że kupowałem.
<laughs>
Trzeba przyjść kupić.
Trzeba, nie, no trzeba w kolejce stanąć i kupić bilety, żeby zobaczyć wystawę.
Nie, albo w tygodniu, nie wiem, to chcesz razu dzisiaj chcę mieć materiał chcesz.
Nie, ja teraz, dzisiaj, bo wiesz, nie?
Ale... Ty, ja to nie będę, bo ja to nie wiem, ja sobie przyjadę w tygodniu. Mam tego katalog z mojej wystawy.
No. A, czekaj, czekaj. Poproszę bilet na wystawę. Kartą można płacić? To poproszę. O.
Nikola.
Dziękuję.
Ojej.
Przeszło, przeszło.
Tak. Przybyły. No bo to zapisała moja córka może.
I Białystok.pl polecam. Najlepszy portal o Białymstoku bez cenzury.
Dziękuję.
Bilecik pokazać?
Proszę bardzo. Już. Fajnie. Fajnie. To będzie do naszego też artykułu. Z kamery, którą tutaj mamy.
Jasne. Super. Pozdrawiam.
Proszę bardzo.
I dziękuję za profesjonalną obsługę i przyjazny stosunek do mediów i mieszkańców Białegostoku, którzy chcieli zobaczyć wystawę. Pozdrawiam.